Witajcie kochani. Bóg, czyli Stwórca, obiecał raj i będzie raj na ziemi, bo Stwórca dotrzymuje obietnic, nie może kłamać. Czyli jak było na początku, sześć tysięcy lat mija, żyjemy w siódmym tysiącleciu i raj na ziemi ma być. Adam stracił, a drugi Adam, Chrystus, odkupił. Hebrajczyków mamy napisane: jako Syn Boży Chrystus przychodzi, jest pomniejszony, uniża się, nic nie ma, tylko prawdę, miłość, znosi wszystkie nasze grzechy, upokorzenia, zawiesza na drzewo zielone. Dokonuje się wszystko, zbawienie, sądy, unicestwienie zła, szatana, śmierci. I żyjemy w czasie, gdy Chrystus przychodzi w duchu prawdy dla prawdziwych czcicieli. Jana czwarty rozdział dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery. Świątynią są nasze doskonałe ciała na wzór Syna Bożego, czyli Chrystusa. Chrystus jako Syn Boży daje nam synostwo. Rzymian osiem dziewiętnaście rodzi nas z Jego prawdy. Jakuba jeden osiemnaście rodzi nas z prawdy, Jego prawdy. Jego prawda jest życiem i On jest Ojcem prawdy. Iskra jest z Polski, iskra prawdy, czyli pierwsza Mojżesza, jak było na początku, co Bóg złączył, niech człowiek nie rozdziela. Opuści człowiek ojca, matkę, połączy się z żoną. Matką Adama była ziemia, a Stwórca, yy, Stwórca, czyli bo Adam nie miał ojca, tylko miał Stwórcę, ulepiony był z prochu ziemi i ożywiony. Ale że z, był nieposłuszny, no to umarł. Rzymian piąty rozdział, dwunasty werset i Rzymian pięć dziewiętnaście. Chrystus nas wykupił z grzechu nieposłuszeństwa Adama. Stał się naszym Ojcem i ma dzieci. Oto ja i dzieci, które dał mi Bóg. Czyli Chrystus ma dzieci zrodzone z prawdy. Jakuba jeden osiemnaście, Rzymian osiem dziewiętnaście, drugi Koryntian sześć osiemnaście. Chrystus rodzi synów i córki Boże. Jest, ma, jest Bogiem Ojcem Wszechmogącym. Dostał wszystkie tytuły. On wybiera. Jana piętnaście, szesnaście do dwadzieścia siedem. Jeśli my będziemy mu posłuszni sto procent.
Nauczał prawdy, jest naszym Bogiem, daje nam rozum, mądrość i stał się naszym Ojcem prawdy. Jest w niebie, przychodzi w Jego czasie. Jest władcą tych ziem poprzez Ducha Prawdy, którego zesłał w pięćdziesiąt dni. I ten Duch Prawdy jest życiem, a Duch Kłamstwa to śmierć. Także Duch Prawdy Chrystusowy nie może nam odebrać życia, bo jest, daje nam życie. I Chrystus przychodzi w Jego czasie, w pierwszym zmartwychwstaniu, dla tych, co będą ufać sto procent. Teraz każdy, kto jest mężczyzną i ma Ojca w niebie jako głowa rodziny, znaczy nad każdym mężczyzną jest Chrystus głową, pierwszy Koryntian jedenasty rozdział od jednego do trzech. No to mężczyzna jest Synem Bożym, a Ojcem w niebie jest Chrystus. Mateusz dwadzieścia trzy, dziewięć. Chrystus jest Ojcem w niebie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie. Bo Chrystus się nie modlił, nie mówi Ojcze mój, tylko Ojcze nasz. Jak ja będę w niebie, On mówi na moje konto się módlcie się do mnie, czyli Ojcze nasz. On jest naszym Ojcem. I u Świadków Jehowy to jest napisane, że jest odwieczny, wiekuisty Ojciec. Izajasza dziewięć, sześć. Także Świadkowie Jehowy, Jehowa jest już Bogiem, który przeminął. Teraz jest COVID, Bożek ostatni, ale Emanuel Chrystus, Bóg z nami. I teraz, żeby wejść do, wejść do właśnie, bo Jozue nie wprowadził Izraelitów, oni wyszli przez, pod wodzą Mojżesza z Egiptu, od Faraona, ale później wyginęli, bo byli nieposłuszni, stawiali opór. A my nie mamy stawiać oporu, tylko być posłuszny i iść za Chrystusem, Jego prawdą. Mateusz siedem, siedemnaście, pięć. Jego słuchajcie, Jego Ojciec Chrystusowy, Ojciec nasz dziadek tak mówi. Trzy razy tak się rozległ ten głos w świątyni i jak Chrystus ochrzcił Jana Chrzciciela. Jana pierwszy rozdział dwadzieścia osiem do trzydziestu sześciu. A Jan Chrzciciel go poznał po duchu, po gołębicy i wtedy wiedział, że to jest baranek, który jest naszym Ojcem w niebie, jest Bogiem wszechpotężnym. Wszystkie tytuły dostał od swego Ojca, naszego dziadka, i my mamy Ojca w niebie. Ojcze nasz to jest Chrystus. Bo tak, szatan jest Ojcem, papież jest Ojcem, Rydzyk jest Ojcem, ksiądz jest Ojcem, a Chrystus nie może być naszym Ojcem w niebie. Ojcze nasz, Bóg Ojciec w niebie, władca tych ziem, który wybrał. Rzymian jedenasty rozdział, my jesteśmy wszczepieni jako poganie Izraela. Z miliona wybrańców Żydów tylko jedenastu było prawdziwych Izraelitów, bo Judasz go zdradził. Także Iskra z Polski, błogosławię. Niech miłość i prawda Chrystusa łączy.